Tu trojaki, tu czwarty i tyle mam. Zaraz do domu. O, niestety już stary. Tu dwa zerwane, tu trzeci. Taki grubas na spodzie. I tu patrzcie się pod drzewem kolejny. Masa. I kolejne dwie ślicznotki. Piękne prawdziweczki. Ciekawe, czy będą zdrowe. Tu jeden zjedzony prawdziweczek z tych ciemnych. A tu trochę wyżej kolejny mały. I tyle w sumie mam. Prawie koszyk już jest. Siemanko, wracam już do domu, bo pełniutki koszyk. I cytując słowa mojej sąsiadki, którą dzisiaj spotkałem, no nie ma grzybów, no nie ma po co chodzić, nie ma grzybów. Szkoda, że mi miejsca brakło. A już ciężkie, nie chce się więcej, także elo, do następnego. Mega dużo grzybów, nawet starych masa.